Juniorzy młodsi MOSiR-u Jastrzębie rozegrali w sobotę ostatni mecz w Lidze Śląskiej w roli gospodarzy, podejmując sąsiadujący w tabeli Rozwój Katowice. Nasi piłkarze przeważali przez praktycznie cały mecz i rezultat 1-0 był najniższym wymiarem kary dla gości. Gola na wagę kompletu punktów strzelił Adrian Adamczewski. W bramce bardzo dobrze po raz kolejny spisał się Bartosz Szeląg, który obronił m.in. niezwykle silny i celny strzał w okienko, czubkami palców kierując piłkę nad poprzeczkę. Za tydzień w ostatnim meczu w tym sezonie piłkarze Mirosława Kaweckiego zmierzą się na wyjeździe z GKS Katowice. Mimo zajęcia lokaty w strefie spadkowej, w przyszłym sezonie zespół z Jastrzębia nadal będzie występował na najwyższym poziomie rozgrywek juniorskich w województwie, a to za sprawą podopiecznych trenera Roberta Mościckiego z rocznika 1996, którzy wywalczyli awans w ramach Śląskiej Ligi Trampkarzy. Natomiast obecna ekipa trenera Kaweckiego będzie stanowiła swoiste zaplecze kadr dla Śląskiej Ligi Juniorów Starszych.
Panie trenerze, prosiłbym o krótkie podsumowanie sezonu.
Podsumowanie sezonu, był to na pewno ciężki sezon. Nie graliśmy praktycznie jednego meczu oprócz Gwarka, meczu z Gwarkiem Zabrze w pełnym składzie. I to spowodowało to, że teoretycznie nie utrzymaliśmy się w tej Lidze Śląskiej Młodszych Juniorów, ale nie ma konsekwencji, ponieważ młodsza grupa awansowała. Są korzyści na pewno tego typu, że inni zawodnicy mieli możliwość pogrania więcej i z tego się naprawdę cieszę. Zrobili postępy i to jest jakiś plus tych całych rozgrywek. I naprawdę w tych meczach nie mam z wyjątkiem jednego meczu, który był w Tychach. To jest mecz, który naprawdę można by powiedzieć, że chłopcy w tym momencie osiągnęli lekkie dno. To do żadnego meczu w tej rundzie nie ma do nich żadnych zastrzeżeń, grają na tyle, ile potrafią. W obronie jest dobrze, nie mamy siły uderzeniowej. Na pewno tego nam brakuje, no ale ci chłopcy, którzy o tym mieliby decydować, to grają w Lidze Śląskiej Starszej. No i z tego się też bardzo cieszę, bo tam walczą o to, żeby w przyszłym roku mógł nasz rocznik grać w Lidze Śląskiej. Także to jest najważniejsze. A cały sezon, tak jak mówię, no, patrząc, jakbyśmy patrzyli na tabelę, to byśmy powiedzieli nieudany, a z drugiej strony to, że mogliśmy dać możliwość zagrania innym zawodnikom, to przynosi duże korzyści.
No właśnie, najlepszy chyba Patryk Dudziński, no ale niestety grał trenera Lady.
Tak, Patryk Dudziński grał trenera Lady i Tomek Musiał grał trenera Lady. Bramkarze są też wypożyczeni do Ruptawy, żeby się też ogrywali. Także to wszystko jest na pewno z korzyścią dla chłopaków i to jest najważniejsze w tym całym naszym szkoleniu.
Ocena bramkarza, Bartosz Szeląg.
Bartek na pewno obiecujący chłopak, na pewno mocny punkt zespołu, ale zdarzają mu się błędy takie, które spowodowały czasami, że niepotrzebnie traciliśmy punkty, ale tak jak mówię, kto nie popełnia błędów, to znaczy, że nic nie robi na boisku. Najważniejsze, że się stara i żyje i chcą chłopcy i to już u nich widać, z meczu na mecz widać, że coraz bardziej się starają, coraz więcej chcą i też się trzeba cieszyć, że Bartek jest w gronie tych chłopców, którym zależy.